W imieniu Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Łąkcie Górnej witam serdecznie wszystkich gości, jak i również wszystkich druhów strażaków przybyłych na dzisiejsze uroczyste spotkanie.
Przerwa. Dobrze, przerwa, przerwa.
W szczególny sposób witam naszych dostojnych gości, zachodnich sąsiadów, strażaków z Niemiec, którzy przyjechali do nas ze wspaniałym prezentem, jakim jest ten samochód bojowy do ratownictwa drogowego przeznaczony do naszej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej.
Panie Zdzisiu, panie Zdzisiu.
Przyjaciele z Niemiec, szanowny panie komendancie,
Sehr geehrte Freunde aus Deutschland und auch Herrn Kommandant
szanowny panie prezesie, szanowny panie radny powiatowy, szanowny panie sołtysie, droga
und schon wieder alle wichtigen Personen wurden genannt, auch die Jugendlichen.
młodzieży, koledzy druhowie jednostki OSP z Łąkty. Szukałem słów, jakie wyrazić za to, co się wydarzyło dzisiaj w Łąkcie Górnej za sprawą kolegów, przyjaciół z Niemiec.
Also ich habe lange nach den richtigen Worten gesucht, um auszudrücken, was heute hier passiert.
Jak podziękować przede wszystkim za dobroć, sprawność, za to, że się chce.
Und ich weiß auch nicht, wie ich mich bei euch bedanken soll, dafür, dass ihr so gut, also so viel Kraft habt, um das zu machen.
Pomyśl, bo jechać prawie dobę to jest wielki wysiłek. Kolego Rainer, koledzy, przyjaciele z Niemiec, jesteście wielcy. Jeszcze raz w imieniu społeczności gminy Żegocina, oto tych młodych przyjaciół, kolegów, druhów, strażaków z Łąkty Górnej i gminy Żegocina, mojej koleżanki, pana sołtysa, serdecznie wam za wszystko dziękuję. Oto przyjaciele z Niemiec też są druhami ochotnikami. Bardzo was proszę o to, że przekazany dzisiaj samochód, żeby był zawsze sprawny, samochody, żeby były zawsze sprawne, żeby były w poszanowaniu. Jeśli zajdzie potrzeba, aby nigdy nie odmówiły posłuszeństwa w akcjach, w ratowaniu naszego dorobku. I młodzi przyjaciele, ten oto wielki człowiek, Rainer, pomyślał o was, abyście byli dla nas zabezpieczeniem, abyście byli dla nas pewnikiem bezpieczeństwa i przywiózł wam również ten piękny samochód, żeby wam służył.
Und was auch toll ist, mitgebracht hat.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego życzę. Niech się szczęści.
Vielen, vielen Dank und alles Beste.
Sehr geehrte Kollegen der Feuerwehr,
Szanowni koledzy ze straży, strażacy,
eigentlich <clears throat> haben wir nicht lange überlegen müssen, wo diese beiden Fahrzeuge hinkommen.
właściwie nie musieliśmy się długo zastanawiać, gdzie te dwa samochody pójdą, gdzie je posłać.
Weil wir wissen, dass sie bei euch sehr gut aufgehoben sind und ihr noch sehr viel mit ihnen machen könnt.
Ponieważ wiemy, że tutaj w tym miejscu na pewno będą się dobrze sprawować i że będzie się miał kto tu o nie troszczyć, będzie miał tu kto o nie dbać.
Und wir waren jetzt das dritte Mal hier,
Jesteśmy tutaj po raz trzeci.
sodass wir jetzt den Weg schon kennen von Saarlouis nach Bochnia.
Także już bardzo dobrze znamy drogę z Saarlouis do Bochni.
Und die Fahrzeit immer kürzer wird.
I droga staje się coraz krótsza.
Ich möchte den Feuerwehrleuten, die mit diesen Fahrzeugen arbeiten, viel Glück wünschen. Und ich denke, er wird auch den Bürgern hier von Bochnia und allen Menschen gut helfen.
Chciałbym życzyć wszystkim tym, którzy będą jeździli tymi samochodami, powodzenia i dużo szczęścia i mam nadzieję, że mieszkańcy tutaj będą zadowoleni.
Und ich weiß auch, das Fahrzeug hat noch viel Platz, dass ihr es mit sinnvollem Material füllen werdet.
Oczywiście w tym samochodzie jest jeszcze dużo miejsca i na pewno będzie on wypełniony takimi sprzętami, urządzeniami, żeby służyły.
Und die letzten Jahre haben wir gesehen, dass hier in Żegocina über den Nachwuchs die Jugendfeuerwehr eine tolle Arbeit läuft.
W ostatnim roku widzieliśmy, że tutaj w Żegocinie również bardzo dobrze funkcjonuje, tutaj w gminie bardzo dobrze funkcjonuje Młodzieżowa Straż Pożarna.
Und ich selber aus eigener Erfahrung weiß, wie schwer es ist, dann Jugendliche zu transportieren.
I wiem ze swojego doświadczenia, jak ciężko jest przetransportowywać właśnie takich młodych ludzi, młodych strażaków.
Und deswegen haben wir uns auch überlegt, das zweite Fahrzeug mitzubringen, weil wir wissen, ihr braucht es.
I dlatego żeśmy zadecydowali, że przywieziemy ten drugi samochód, ponieważ wiemy, że jest potrzebny.
Und deswegen möchte ich jetzt offiziell die beiden Schlüssel, sowohl des großen als auch des kleineren Fahrzeugs überreichen.
I teraz chciałbym przekazać oficjalnie klucze do tego dużego samochodu i do tego małego.
Okay? Wer kriegt sie?
I kto to będzie? Pan.
Idziemy do samochodu?
Rainer, guck.
Ja?
Rainer.
Okay.
No wielki koledzy, to zaszczyt.
No teraz pan wójt będzie
I nie miałem trudności, podobnie jak koledzy, przyjaciele z Niemiec, komu wręczyć te klucze. Chciałem poprosić komendanta OSP w Łąkcie Górnej, pana Janusza Stańkę, kolegę druha Janusza Stańkę.
Ja.
I młodzieżową drużynę pożarniczą również do nas i Janka,
Aha.
komendanta OSP z Żegociny, abyście przyjęli te kluczyki od tych znakomitych samochodów.
Ja.
Niech was nigdy nie zawiodą, niech się wam
Dziękuję
wszystkiego dobrego. Dla ciebie, ale to macie razem. Dziękuję wam, wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie.
Gerne.
No, zauważyłem.
Sie wollen auch noch was sagen? Weil Sie sehr lange mit diesem Auto gearbeitet haben.
Also wir haben ja hier verschiedene Generationen und wir haben auch noch viele Kameraden, die auf der Wache sehr traurig sind, dass wir dieses Auto abgeben müssen, wo wir es gerne machen.
Jest no tutaj właściwie wiele pokoleń i ci, którzy pracowali z tym samochodem, są tak naprawdę smutni, że tego samochodu już tam u nich nie ma.
Und wir haben über Generationen, 30 Jahre fast, vielen Menschen das Leben gerettet mit diesem Auto.
I przez 30 lat z tym samochodem bardzo dużo udało im się dokonać dobrego, dużej ilości osób pomogli.
Und im Namen aller Kameraden wünschen wir gute Fahrt, immer wieder.
I w imieniu wszystkich kolegów życzymy dobrej jazdy.
Und wir sagen im Namen aller Kameraden auf Wiedersehen und kommt immer gut zurück aus den Einsätzen.
No i w imieniu wszystkich kolegów mówi do widzenia temu samochodowi i dodaję jeszcze, że żeby zawsze wracał z dobrych akcji, żeby te akcje kończyły się dobrze.
W imieniu zarządu Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Łąkcie Górnej
Im Namen der Verwaltung der Feuerwehr in Łąkta
chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować koledze Rainerowi i druhom kolegom również
wollen wir uns bei euch noch einmal sehr herzlich bedanken
za te samochody, któreśmy otrzymali, no i to winko z okazji jubileuszu.
für die Autos und den Wein.
I teraz zapraszamy wszystkich na dół do naszej remizy tam na wspólną kolację.
Und jetzt werdet ihr zu einem Abendessen eingeladen.
Na samym wstępie serdecznie chciałem powitać gości z Niemiec.
Ich begrüße sehr herzlich Gäste aus Deutschland.
Chciałem podkreślić, że 8 lat temu gościłem w waszym powiecie.
Und ich will betonen, dass ich auch vor 8 Jahren bei euch war.
Jestem zachwycony waszym powiatem, waszym miastem. Jest śliczne i bogate.
Und ich bin von eurem Landkreis sehr begeistert. Ihr ist wirklich schön.
Z tym, że macie takie same piękne góry jak u nas i kopalnie. Wy macie węgla, my mamy soli, ale kopalnie to mamy. Przyjeżdżałem, zastanawiałem się, co by wam tu powiedzieć.
Bevor ich hier gekommen bin, da habe ich überlegt, was ich sagen soll.
Dostałem kiedyś taką laurkę od jednej uczennic ze szkoły średniej.
Und von einer Schülerin habe ich
Chciałem ją tylko powtórzyć.
so ein Geschenk bekommen und da stand auf einem Zettel:
Są tacy ludzie, którzy nas kochają, są z nami wtedy, gdy taka potrzeba, są tacy ludzie. A to są strażacy. Dzisiaj wielkie dla nas wydarzenie.
Das ist ein großes Ereignis für uns.
Przyjechaliście 1200 kilometrów, o ile jestem zorientowany.
So viele Kilometer habt ihr hinter sich.
Chcieliśmy wam podziękować za samochód, ale i za trud, który włożyliście w to, żeby tu u nas być.
Wir wollen uns noch einmal für die Autos bedanken, aber auch für eure Mühe.
Ja chciałem podziękować serdecznie panu komendantowi Kokoszce, jak i wójtowi za te kontakty, które utrzymuje z wami.
Der bedankt sich auch bei dem Bei den Kommandanten und bei dem Bürgermeister für die Kontakte, also für diese Zusammenarbeit, die es
I które są tak bardzo owocne.
und dafür, dass diese Zusammenarbeit so erfolgreich ist.
Ten sprzęt jest nam niezwykle potrzebny, oby, jak zostało to już dzisiaj powiedziane, oby nigdy nie musiał być użyty, ale jeżeli tak, żeby powrócił z powrotem do remizy, spełniając swój obowiązek ze strażakami bez wypadku. Dlatego w imieniu strażaków, tych najmłodszych i tych najstarszych, takich jak ja, jeszcze raz serdecznie za wszystko Wam dziękuję.
Also noch einmal im Namen aller Feuerwehrleute, der Jungen und auch der Alten oder Älteren, bedanke ich mich.
Dziękuję.
Bardzo Ci serdecznie dziękuję. Tu zostało zapisane Pani Marii Michalskiej za zasługi dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Bochni w dziedzinie współpracy międzynarodowej pomiędzy polskimi strażakami z powiatu bocheńskiego i niemieckimi strażakami z powiatu Saarlouis. Nasz oficjalny znak Państwowej Straży Pożarnej. Serdecznie dziękuję.
I chcielibyśmy wręczyć adresy okolicznościowe z napisami po niemiecku, z nazwiskami waszymi. Po to prosiłem o te nazwiska.
Das sind eben diese kleinen Geschenke, darauf stehen auch eure Namen. Also jeder soll dann, musi pan przeczytać te nazwisko, jeżeli nie. Tak.
I chciałem również młodych przyjaciół poprosić, tych, co siedzą na końcu, żeby wręczyli swój upominek koledze Rainerowi.
Von den Jugendlichen da bekommt auch was.
Gratuluję serdecznie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Patryk.
Danke, dziękuję Ci bardzo. Zdrowia Ci życzę.
Dziękujemy.
Pan Manuel. Manuel, danke. Dziękuję Ci. Dziękuję. Danke, dziękuję Ci bardzo. Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.
Koledzy druhowie z Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej z Łąkty chcą podziękować panu, panie Rainer, za dobre serce, że kochasz młodzież. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Diese Bericht unserer Feuerwehr sind wir nach Hause zu.
Panie komendancie, dziękujemy Ci. Zdrowia życzymy i oby tak dalej. I aby w przyszłym roku rozpocząć budowę tej wymarzonej.
Pomożecie?
Pomożemy. Przekazać Paweł panu Rainerowi ochotników ziemi bocheńskiej. Czyli w tej książce są wszystkie jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej należące do powiatu bocheńskiego. Po polsku to napisane jest, ale może Ania pomoże czytać. Jest Żegocina, Łąkta, Światla i wszystkie jednostki, które należą do powiatu.
Jest też Ania?
Jest pan.